Hi, my name is Karolina and you are listening to Angielski z Karoliną. Sponsorem podcastu jest Fluentbe, najlepiej oceniana szkoła angielskiego online. Zapraszam do odsłuchania dzisiejszego odcinka.
Czy często musicie przeprowadzać rozmowy biznesowe językowe po angielsku? Jeśli tak, to na pewno spotkaliście się z tym, że język biznesowy jest pełen skrótów, aby przyspieszyć komunikację, bo w biznesie czas to pieniądz. Warto więc poznać najczęściej pojawiające się skróty, aby nasze rozmowy biznesowe przebiegały gładko jak po maśle. Na co dzień pewnie wszyscy spieszycie się z wykonaniem różnych zadań, nie tylko tych biznesowych. Przeważnie jest tego tyle, że powinny być zrobione na wczoraj bądź tak szybko, jak jest to możliwe. A S A P. Jadąc do pracy, pewnie zastanawiacie się, co będziecie musieli zrobić, jak tylko dojedziecie na miejsce. A S A P. Może skontaktować się z klientem. I need to phone the client A S A P. A może sporządzić sprawozdanie. I need to make a report A S A P. A może jeszcze się nie obudziliście i musicie zacząć dzień od zrobienia kawy. I need to make a coffee A S A P. Przyjeżdżacie na miejsce, a tu pojawia się rozmowa o tym, że wszyscy dostali notatkę o dzisiejszym spotkaniu, czyli memo, skrót od łacińskiego słowa memorandum. Did you get my memo about today's meeting? Czy dostaliście notatkę o dzisiejszym spotkaniu? Oops, I didn't get the memo. O, o, nie otrzymałam notatki. F Y I, we have a new colleague in our team. Na spotkaniu okazuje się, że nowy rok przyniósł nowe zmiany. F Y I, we have a new system. I że macie nowego kolegę, który dołączy do waszego zespołu. Wszystko przyjmujecie do wiadomości, po czym widzicie, że dzwoni do was prezes firmy, czyli C E O, skrót od Chief Executive Officer. Musicie przeprosić i na moment wyjść, aby odebrać telefon i wrócicie za moment. Sorry, I need to take this. B R B, czyli be right back. Zaraz wracam. B R B. Okazuje się, że szef pyta o wasze K P Is, Key Performance Indicators, czyli wskaźniki efektywności dotyczące wykonanej pracy i jej jakości. How are the K P Is doing this month? Czyli jak się mają wskaźniki e, efektywności tego miesiąca.
A wy na to, że musicie sprawdzić w systemie C R M, Customer Relationship Management. System informatyczny, który automatyzuje i spina wszystkie procesy dotyczące sprzedaży i obsługi klienta. I need to check K P Is in C R M. Wracacie do komputera i przekazujecie szefowi dobre wieści. Spoglądacie na zegar i okazuje się, że dzień prawie dobiega końca. Oh my goodness, it's E O D, end of the day. Koniec dnia. Przed wyjściem do domu musicie tylko jeszcze sprawdzić harmonogram pracy na przyszły tydzień. Patrzycie na rozpiskę i okazuje się, że w przyszłym tygodniu pracujecie zdalnie z domu. W F H, work from home. We're W F H next week, everyone. Póki co nie macie jeszcze żadnych ważnych spotkań, ale szef zaznaczył, że kolejne spotkania dopiero będą ogłoszone pod koniec tygodnia, czyli T B A, to be announced. Meetings for next week are T B A. Język spotkań biznesowych jest pełen skrótów. Sprawdźmy, które zapamiętaliście. Jak po angielsku powiecie tak szybko, jak jest to możliwe? A S A P. A jak powiedzieć prezes firmy? C E O. A jak była praca zdalna? W F H, work from home. Mam nadzieję, że udało się Państwu zapamiętać te akronimy i że się przydadzą. Naukę będziemy oczywiście kontynuować, a temat kolejnej lekcji jest T B A. Kto pamięta, co to oznaczało?
Hi, my name is Karolina and you are listening to Angielski z Karoliną. Sponsorem podcastu jest Fluentbe, najlepiej oceniana szkoła angielskiego online.